Jeżeli zastanawiasz się, czy wszystko z twoją głową jest ok, to ja ci nie pomogę odpowiedzieć na to pytanie, ale za to pomogę dobrać ci fryzurę do kształtu twojej twarzy. Klaps. Ja jestem Podliński, a to jest PODwłos, czyli seria materiałów o tym, jak układać włosy, jak o nie dbać i wszystkim, co jest z tym związane. W tym odcinku zajmiemy się głowami, a właściwie twarzami i ich kształtami i dobieraniem fryzur do konkretnych typów twarzy.
If you examine this piece of skull here,
Są cztery główne kształty: podłużne, okrągłe.
Trójkąty i kwadraty.
Oczywiście są jeszcze inne, jak sercowe, diamentowe, trapezowe, ale my się skupimy na tych czterech głównych podstawowych. Zaczynamy od twarzy okrągłej, która nie do końca oznacza, że ktoś ma masę.
Może jestem potworem.
No dobra, czasami oznacza, ale to nie jest jednoznaczne. Cechą charakterystyczną takiej twarzy jest m.in. to, że jej szerokość i wysokość jest niemalże równa. Przy tego typu twarzy naszym głównym celem będzie zwiększenie wysokości czy tam długości tej twarzy, tak aby ona się nie wydawała taka pulchna. Przede wszystkim trzeba postawić na górę. I to dosłownie postawić, bo włosy powinny być uniesione. Dzięki temu twarz zyska na tym, że będzie dłuższa i optycznie szczuplejsza. Musi być to co najmniej 4 cm. Z kolei boki powinny być krótkie, ale też nie bez przesady. Ważne jest to, aby to przejście pomiędzy górą a bokami było wycieniowane w taki sposób, aby nie było tak po prostu odcięte. Dobry fryzjer sobie z tym poradzi bez problemu. Pamiętajcie tylko o tym, aby nie zakrywać czoła żadnymi grzywkami czy jakimiś innymi frędzlami, które tutaj mogą się pojawić jak u Froda.
Gandalf?
Dodatkowo wyjściem awaryjnym dla takich osób, które właśnie mają twarz okrągłą, może być zarost. Jeżeli macie zarost lub brodę, przy użyciu trymera możecie sobie ją wymodelować w trójkąt lub też fajnie tak po prostu zaokrąglić, wydłużyć.
Zarost tam i tu.
Efektem tego będzie to samo, co zapuszczenie góry. Aktorem, który super sobie poradził właśnie ze swoim kształtem głowy, twarzy, który jest okrągły, jest...
See how we roll, how the money comes in.
Jeżeli chodzi o twarz kwadratową, jest to sytuacja bardzo podobna do tej, którą mieliśmy przy twarzy okrągłej. Twarz jest w miarę symetryczna, przez co wydaje się ona dość duża. Mało tego, szeroka szczęka i długa linia czoła powoduje to, że pojawiają się nam ostre kąty, a przez to osoba o takiej twarzy wydaje się bardziej stanowcza, bardziej taka zdecydowana i groźniejsza.
Fee, fi, Thumb
Dobrym sposobem, aby załagodzić ten efekt, jest na przykład zdecydowanie się na przedziałek z jednej strony i w ten sposób te włosy jakby zakryją jeden z kątów i będzie już trochę tego mniej, będzie lżej. Boki z kolei muszą być zawsze wygolone, dzięki temu twarz się trochę zwęży, będzie szczuplejsza i dłuższa i bliżej tego docelowego kształtu, jakim jest owal. Przy takim kształcie musimy zdecydowanie unikać wszystkich jeżyków, stójek, nie mylić ze stulejkami.
<laughs> Very funny. Very.
I tak jak w przypadku twarzy okrągłej, dobrym pomysłem jest jeszcze posłużenie się odpowiednio wygolonym zarostem.
Zarost tam i tu.
Dokładnie odwrotna sytuacja jest w przypadku twarzy podłużnej, która sama, jak nazwa sama mówi, jest dość długa, pociągła. W większości przypadków osoby, które mają długą, długą twarz, podłużną twarz, mają bardzo wysokie czoło. Co więc należy zrobić? Unikać wszystkich fryzur, które optycznie zwiększą górę, więc włosy w tym przypadku powinny być najlepiej położone lub zaczesane w jedną lub w drugą stronę. Wszystkie fryzury, które będą trochę zasłaniały te czoło z jakąś grzywką, na przykład bad hair day, takie roztrzepane do przodu, ułożone. Dobrym pomysłem więc jest zapuszczenie bokobrodów, które trochę poszerzą nam tą twarz. Boki, które będą dłuższe, powyżej 2-3 cm, one również zwiększą optycznie tą szerokość, przez co nasza twarz będzie wydawała się na bardziej owalną. No i numer 4, czyli twarz trójkątna. Jest to twarz, której linia czoła jest najszersza i podbródek skraca się i powstaje nam tak zwany trójkąt. Przy twarzy trójkątnej dobrym pomysłem będzie podcięcie boków trochę wyżej. Dzięki temu ta linia czoła, która i tak już jest szeroka w porównaniu do całej reszty twarzy, trochę się skróci. Najsłynniejszym przykładem osoby, która właśnie ma twarz trójkątną, jest...
Square. If you can't find a partner, use a wooden chair. Let rock. Everybody let rock. Everybody in the whole cell.
Musicie jednak pamiętać, że jest to czysta teoria. W praktyce twarz, która jest trójkątna, może się okazać, że jednak nie do końca będzie Wam pasowała fryzura dobrana typowo pod ten kształt. Musicie eksperymentować, próbować, bawić się i sami dowiecie się tego, co tak naprawdę najlepiej Wam pasuje. Potraktujcie to jako dobrą radę, nie jako wyrocznie, czy jako stricte reguły, których się powinniście trzymać. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik okaże się dla Was przydatny. Ja z kolei chciałbym Wam podziękować za poprzedni, bo dosłownie w ciągu kilku godzin osiągnęliśmy plan, czyli 500 łapek w górę.
I teraz zasada jest taka sama, jeśli pod tym filmikiem pojawi się 500 łapek do góry, ja zmotywuję się i zrobię dla Was kolejny filmik i przygotuję kolejny materiał o tym, jak układać włosy, jak o nie dbać i wszystkim, co jest z tym związane. A jeżeli używacie Instagrama, tagujcie mnie PODwłos, wrzucajcie tam swoje fryzury, swoje te dobre i te złe, te, które Wam nie wyszły albo wyszły. A ja z nich co jakiś czas będę wybierał osobę, która otrzyma ode mnie prezent. To jest kosmetyki lub inne przybory, narzędzia, które pomogą Wam w stylizowaniu Waszego zarostu czy też fryzury. Także subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Siema!
Warto ewentualnie nawiązać z nami współpracę.